Chwała Bogu. Chciałbym się z wami podzielić tym, co pewnym pytaniem, które zadaję sam sobie już od dłuższego czasu. E, przychodzą pewne okoliczności i e, już od dłuższego czasu sam siebie pytam i chciałbym też was zapytać i tak też zatytułowałem swoje kazanie. A to pytanie brzmi, czy jesteś gotowy na spotkanie z Bogiem? Czy jesteś gotowy na to, żeby stanąć przed swoim Bogiem? E, I tak jak mówiłem, te sytuacje, o których wspominałem, tak jak pewnie każdy miał pewne przemyślenia w czasie tego, tej, tej pandemii, tej epidemii, tego, co się działo dookoła nas. Ja powiem wam szczerze, na samym początku bardzo się przestraszyłem. E, jakby to był sam początek, jeszcze w Polsce nie, jakby nie było jeszcze żadnego wykrytego przypadku. Z dookoła, ze świata przychodziły różne wiadomości i ja bardzo się przestraszyłem, bo nie wiedzia- nie wiadomo było też, kogo słuchać i nawet proroctwa były różne. Niektóre mówiły, że tak szybko jak się pojawiło, tak szybko zniknie. Inne mówiły, że to już jest koniec i przyjście pańskie i nie wiadomo było, co robić. I ja bardzo się przestraszyłem, ale jakby to, co mnie uspokoiło, to było to, że właśnie nieważne, co się dzieje i jak to się skończy, ważna jest moja osobista relacja z Bogiem. Ważne jest to, co ja osobiście, moja osobista relacja i to, co ja osobiście przeżywam z Bogiem. Czy jestem gotowy na to, żeby się z Nim spotkać? Jeżeli tak, to nieważne, co będzie się działo. Nie muszę się niczego bać, bo jestem gotowy. I też e, jakby to pytanie dalej mnie bardzo nurtowało, bo jakby, e, może powiem tak, temat śmierci jakoś był taki, nie wiem, jakby nie było go w moim życiu. Raz w życiu, pamiętam, dwa razy byłem na pogrzebie i to jakby wydawało mi się, że to mnie nie dotyczy. Kilka tygodni temu w mojej pracy w firmie mam dosłownie widok z okna na skrzyżowanie. I z samego rana, kiedy zaczęliśmy pracę, może nie z samego, było około dziewiątej, dziesiątej, pewien człowiek wyjeżdżał podporządkowany i wjechał wprost pod ciężarówkę i zginął na miejscu. I ten wypadek jakby zdarzył się prawie na naszych oczach. I właśnie to cały czas jakby, cały czas nie dawało mi spokoju i jakby pokazywało to, że, że życie jest ulotne, że nie musisz, nie muszą się dziać jakieś wielkie rzeczy, epidemia, pandemia czy wojna. Bóg może w każdej chwili każdego z nas odwołać. I czy ja jestem gotowy na spotkanie z moim Bogiem? I też wczoraj miała miejsce taka sytuacja i też dalej jakby to, to pytanie cały czas było w moim sercu. W Dubiczach nad Zalewem pewien człowiek odpoczywał, dobrze się bawił ze znajomymi, poszedł do wody i nagle zniknął. I, i go nie było. I Dopiero po, po dłuższym czasie niż godzina, może półtorej godziny, odnalazł go płetwonurek. On ten czas spędził pod wodą, jakieś tam jeszcze oznaki życia wykazywał, bo wezwano helikopter i go zabrano chyba. Nie wiem, czy on żyje, czy nie. Umarł. Ale on dobrze się bawił, spędzał czas ze znajomymi, poszedł pływać i nagle zniknął i zmarł. Jakby to cały czas, już od dłuższego czasu, to pytanie było i jest w moim sercu, czy ja jestem gotowy, gotowy w tym momencie spotkać się z Bogiem dzisiaj, konkretnie dzisiaj. I tak jak mówi Biblia, nasze życie jest na początku jeszcze. Chciałbym przeczytać e, przypowieść, którą każdy dobrze zna. Z Ewangelii Mateusza, dwudziesty piąty rozdział, od pierwszego wersetu. Właśnie ona mówi o tym, czy, czy my jesteśmy gotowi na to, na spotkanie z, z oblubieńcem w pięciu pannach. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien, które wziąwszy lampy swoje, wyszły na spotkanie oblubieńca, a pięć z nich było głupich, pięć zaś mądrych, nie zabrały ze sobą oliwy. Mądre zaś zabrały oliwę w naczyniach wraz z lampami swymi, a gdy oblubieniec długo się, długo nie nadchodził, zdrzemnęły się wszystkie i zasnęły. Wtem o północy powstał krzyk, oto oblubieniec, wyjdźcie na spotkanie. Wówczas ocknęły się wszystkie te panny i porządziły swoje lampy. Głupie zaś rzekły do mądrych, użyczcie nam trochę waszej oliwy, gdyż lampy nasze gasną. Na to odpowiedziały mądre, o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie raczej do sprzedawców i kupcie sobie. A gdy one odeszły kupować, nadszedł oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele i zamknięto drzwi, a później nadeszły i pozostałe panny, mówiąc, Panie, Panie, otwórz nam. On zaś odpowiadając rzekł, zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, by nie, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Wszyscy dobrze znamy tą historię i też w ostatnim czasie właśnie tej epidemii była ona często wspominana. Czy jesteśmy gotowi na to, żeby spotkać się z naszym Panem? Tutaj czytamy o, o dziesięciu pannach. One oczekiwały Boga, one się w pewien sposób przygotowały, one wzięły te lampy i wyszły Mu na spotkanie. Wiedziały, że On nadchodzi. Wszystkie dziesięć wiedziały, że nadchodzi. Wszystkie dziesięć w pewien sposób się przygotowały. Ale czytamy, że On przez jakiś czas nie nadchodził i one usnęły. I pięć z nich miało ten zapas, pięć z nich było dobrze przygotowanych, było mądrych, mogły, kiedy usłyszały, że już jest Pan tuż, tuż, że już nadchodzi, to już jest ten czas, mogły wstać, obudzić się, dolać tej oliwy do lampy i dalej czekać. A czytamy, że pozostałe nie były na to przygotowane, że były gotowe w pewnym stopniu, ale czegoś zabrakło. Czegoś nie wystarczyło w ich życiu i czytamy, że one wołają: Panie, Panie, otwórz nam. A Pan odpowiada: zaprawdę powiadam wam, nie znam was, odejdźcie stąd, drzwi są już zamknięte i jest już za późno. I to jest często właśnie czytane w kontekście oblubienicy całego Kościoła i e, mi się wydaje, że w pewien sposób to nas, to nas upomina i też e, przypomina, że mamy być gotowi, ale też w pewien sposób troszkę jakby może nie rozleniwia, ale to się jakby rozmywa na wszystkich. Tak jak często się mówi na, na kursach e, z pierwszej pomocy, jeżeli wołasz kogoś o pomoc, jeżeli wołasz wszystkich, to tak naprawdę nie wołasz nikogo, musisz konkretnie wskazać konkretną osobę, jeżeli wołasz o pomoc. I tak samo tutaj wydaje mi się, że kiedy jest mówione do całego kościoła, to wszyscy myślą, no może ten jeszcze musi się przygotować i tamten. Ale chcę zapytać każdego, może wybaczcie moją bezpośredniość, ale chcę zapytać jakby każdego z was osobiście i konkretnie, czy ty jesteś gotowy w tym momencie na spotkanie ze swoim Bogiem? Czy ty w tym momencie jesteś gotowy na to, żeby stanąć przed Bogiem? Bo każdy w pewnym czasie musi to zrobić, musi stanąć przed Bogiem. Czy przyjdzie pochwycenie, czy Pan przyjdzie za naszego życia, czy może tak jak w życiu tych ludzi, o których wspominałem, to przyjdzie znienacka. To przyjdzie jak po prostu znienacka w nocy, tak jak w jednej przypowieści jest powiedziane, a co jeżeli dzisiaj w nocy zażądam twojej duszy? Co będzie? Tak jak tamten człowiek starszy, który jakby ten wypadek się zdarzył, on może sobie myślał, że jest dobrym kierowcą, wiele lat jeździ, to był też starszy człowiek i myślał, że no zdążę. Przecież tyle, tyle lat jeżdżę, jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym nie zdążył. Ale tym razem nie zdążył. Wyjechał i wymusił pierwszeństwo i nie zdążył i umarł, zginął w jednym momencie. Ten człowiek też może myślał, że on dobrze pływa, on sobie poradzi, on odpoczywa, teraz ma dobry czas, odpoczywa nad wodą i umiera. Co będzie, jeżeli dzisiaj, tej nocy Bóg zażąda twojej duszy? Czy jesteś gotowy na to, żeby spotkać się z Bogiem? Bo nasze życie jest bardzo ulotne i chciałbym to, przede wszystkim chciałbym bazować na, na Biblii. Chciałbym przeczytać dwa fragmenty z Księgi Psalmów. Na początku jeden werset z Psalmu sto trzeciego. Dwa wersety, sto trzeci, piętnasty, sto trzeci Psalm, piętnasty werset. Dni człowieka są jak trawa, tak kwitnie jak kwiat polny. Gdy wiatr nań powienie, już go nie ma. I już go nie ujrzy miejsce jego. I chciałbym też przeczytać Psalm dziewięćdziesiąty.
Cały psalm. Może trochę dłuższy, ale chciałbym przeczytać go cały, całego. Modlitwa Mojżesza, męża Bożego. Panie, Tyś był ostoją naszą z pokolenia w pokolenie. Zanim góry powstały, zanim stworzyłeś ziemię i świat, od wieków na wieki Ty jesteś, o Boże. Ty znowu człowieka w proch obracasz i mówisz, wracajcie, synowie ludzcy. Albowiem tysiąc lat w oczach Twoich jak jeden dzień jak jest jak dzień wczorajszy, który przeminął, jak straż nocna. Wartko porywasz ich, są jak sen poranny, jak trawa, która znika, a rano kwitnie i rośnie, pod wieczór więdnie i usycha. Tak i my gnijemy, giniemy od gniewu Twego, a srogością Twoją jesteśmy przerażeni. Położyłeś winy nasze przed sobą, Twoje grzechy, tajne grzechy nasze w świetle oblicza swego. Wszelkie, wszystkie dni nasze znikają z powodu gniewu Tego. Lata nasze giną jak westchnienie. Życie nasze trwa lat siedemdziesiąt, a gdy sił stanie osiemdziesiąt. A to, co się ich chlubą wydaje, to tylko trud i znój, gdyż chyżo mijają, a my odlatujemy. Kto zna moc gniewu Twego? Kto boi się Ciebie w uniesieniu Twoim? Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce. Zwróć się ku nam, Panie, jak długo jeszcze. Zmiłuj się nad sługami swymi. Nasyć nas o świcie łaską swoją, abyśmy się weselili i radowali przez wszystkie dni nasze. Rozwesel nas w zamian za dni, gdyś nas utrapił, za lata, których oglądali, w których oglądaliśmy niedolę. Niech się ukaże sługom Twoim dzieło Twoje, a majestat Twój synom ich. Niech spocznie na nas łaska Pana, Boga naszego, a dzieło rąk naszych utwierdzaj wśród nas. Tak utwierdź dzieło rąk naszych. Te fragmenty, które tutaj przeczytałem, mówią jasno, że nasze życie jest ulotne, jest jak trawa. Rano trawa kwitnie, a wieczorem już więdnie. Już znika ten kwiat. I tutaj czytamy, że, że Bóg obraca człowieka w proch i woła, wracajcie, synowie ludzcy. On w każdej chwili może cię zawołać i w każdej chwili odwołać z tego świata, z tej ziemi. I czy, czy jesteś gotowy na to, żeby stanąć przed Bogiem? Czy jesteś gotowy na to, by wejść do, do nieba, do Królestwa Niebieskiego? I też chciałbym przeczytać fragmenty, które mówią nam o tym, kto nie wejdzie do Królestwa Bożego. Czytamy, wiemy, w objawieniu Jana jest taki fragment, że w dwudziestym pierwszym rozdziale, dwudziesty siódmy werset mówi, że nic nieczystego nie wejdzie do nieba. Nic, co jest... Bóg jest święty, Bóg jest Bogiem świętym, oddzielonym od grzechu. Jeżeli coś jest w grzechu, trwa w grzechu, jakiś człowiek nie ma, nie ma możliwości wejścia do, do Królestwa Niebieskiego. Teraz mamy jakby bardzo dobry czas po tym, kiedy przyszedł Jezus, że nie musimy składać jakichś ofiar, nie musimy gdzieś pielgrzymować, nie musimy robić wielkich rzeczy. Możemy przyjść pod krzyż, złożyć nasze grzechy przed Bogiem, możemy pokutować i On, On nas oczyszcza, On obmywa nasze serca. I dalej, fragment, który chciałbym przeczytać, jest zapisany w pierwszym liście do Koryntian, w szóstym rozdziale, od dziewiątego wersetu. Czy nie, albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi Królestwa Bożego nie odziedziczą? Nie łudźcie się, ani wszetecznicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozpustnicy, ani mężołożnicy, ani złodzieje, ani chciwcy, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy Królestwa Bożego nie odziedziczą. A takim niektórzy z was byli, aleście obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. Tutaj czytamy, są wymienione pewne grzechy, złe postępki, e, które determinują to, że taka osoba, która to robi, nie może wejść do Królestwa Nieba, Niebios. I my może tak uspokajamy trochę siebie, bo mówimy, no, że to są takie widoczne grzechy i my ich nie popełniamy. E, my żyjemy jak dobrzy chrześcijanie i jakby nie widać po nas, nie czynimy tych grzechów, ale tak jak pastor ostatnio wspominał, że są te grzechy, którzy, które ludzie jakby mogą postanowić, zrobić postanowienie, odciąć się od nich i więcej ich nie popełniać. A są grzechy, z którymi, których nie widać, które są ukryte, które, o których można, można przez wiele lat chodzić do zboru, można usługiwać. E, wiem, i z zewnątrz wyglądać dobrze, a w środku popełniać grzech. I to są te właśnie grzechy, o których mówił, wspominał ostatnio pastor, że złość, pożądliwość, gniew, te rzeczy nie widać. I czasami też możemy oszukiwać sami siebie, że to nie jest nic wielkiego, że ja się na kogoś gniewam i nie umiem mu wybaczyć, ale to jest grzech i jest jasno napisane, że nikt niesprawiedliwy nie może wejść do Królestwa, Królestwa Niebios. I dalej chciałbym czytać. E, to jest fragment z Ewangelii Mateusza z siódmego rozdziału. Od dwudziestego pierwszego wersetu będę czytał. Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios. Jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim i w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie, wy, którzy czynicie bezprawie. Każdy więc, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował dom swój na opoce. I spadł deszcz ulewny, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, ale on nie runął, gdyż był zbudowany, nie wykonuje ich. Przyrównany będzie do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku, i spadł ulewny deszcz, i wezbrały rzeki, i powiały wiatry, i uderzyły na ów dom, i był wielki. A gdy Jezus dokończył tych słów, zdumiewały się tłumy nad nauką Jego, albowiem uczył je jako moc mający, a nie jak uczeni w piśmie. I tutaj mamy kolejny przykład ludzi, którzy nie wejdą do Królestwa Niebios. I tutaj czytamy tą dla mnie straszną rzecz, że nie każdy, kto woła Panie, Panie, nie każdy, kto chodzi na nabożeństwo, nie każdy, kto się modli, wejdzie, że ten, kto, kto słucha słów Jego i nie wykonuje, to jakby budował na piasku i kiedy przyjdą jakieś trudności, jego budowla, jego dom, on runie. On upadnie i nic z niego nie zostanie, ale ten, kto wykonuje słowo, kto słucha tego słowa i postępuje tak, jak ono mówi, postępuje tak, jak mówi Bóg, tak jak naucza Bóg przez swoje pismo, jak mówi przez kaznodziejów, tego dom będzie stał jak na skale, nic go nie zachwieje, nic nie może nim wzruszyć. I taki człowiek wejdzie do Królestwa Niebios, ale też jest pytanie opisani w dwudziestym drugim wersecie, bardzo dziwny werset, prawda? I co, o co chodzi z tymi ludźmi? Dlaczego tak jest, że w owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim i w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem, idźcie precz ode mnie bezprawie. Jaka jest odpowiedź na pytanie, co dotyczy tych ludzi? I odpowiedź jest, e, jak wiele odpowiedzi na, na nasze pytania w Biblii. W pierwszym liście Koryntian, chciałbym do niego wrócić. Pierwszy list do Koryntian i rozdział trzynasty. Na to pytanie jest miłość, a właściwie brak miłości. Trzynasty rozdział od pierwszego wersetu. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie mającym, i choćbym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał całą wiedzę, i choćbym miał pełnię wiary, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I choćbym ciało swoje wydał na spalenie, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest cierpliwa, miłość jest dobrotliwa, nie zazdrości. Miłość nie, nie postępuje nieprzystojnie, nie szuka swego, nie unosi się, nie myśli nic złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale, ale się raduje z prawdy. Wszystko za i wszystko znosi, miłość nigdy nie ustaje, bo jeśli są proroctwa, przeminą, jeśli języki ustaną, jeśli wiedza w niwecz się obróci, bo cząstkowa jest nasza wiedza i cząstkowe nastanie doskonałość, to co cząstkowe przeminie. Gdy byłem dzieciem, mówiłem jak dziecię, myślałem jak dziecię, rozumowałem Jak dziecię, lecz gdy na męża wyrosłem, zaniechałem tego, co dziecię, jakby przez zwierciadło i niby w zagadce, ale wówczas twarzą w twarz. Teraz poznanie moje jest cząstkowe, ale wówczas poznam tak, jak jestem poznany. Teraz więc z nich największa jest miłość. Tutaj czytamy, że choćbyśmy robili wspaniałe rzeczy, choćbyśmy na zewnątrz wyglądali nie wiadomo jak dobrze i jakich pozorów byśmy nie stwarzali, i co byśmy nie robili, jeżeli nie ma na, w nas miłości, to... I tak jak w tej przypowieści, którą przeczytałem na samym początku, czego zabrakło tym pannom, co jest tym ogniem, co ma za złe Jezus w liście do jednego z, z kościołów w, w Apokalipsie, w objawieniu świętego Jana. Co ma im za ten ogień zgasł, że tej oliwy zabrakło, że nie pielęgnowaliście tej pierwszej miłości. Bo choćbyśmy właśnie tak jak wspomniałem, czynili różne rzeczy z zewnątrz, ale jeżeli to nie będzie czynione z miłości, jeżeli nie będziemy mieli miłości do, do ludzi nas otaczających, ale przede wszystkim do Boga, to, to, to i skąd, skąd mamy wiedzieć, że, że ta miłość w nas jest, że kochamy Boga? Jak to rozpoznać? Wiecie, tutaj jest też nawiązanie właśnie do oblubieńca i do panien, do wesela, do, do małżeństwa. I żona mówią, że, że kochają tą drugą osobę, ale nie chcą z nią spędzać czasu, nie chcą z nią rozmawiać, nie chcą po co, co lubi, a czego nie lubi, nie chcą z nią przebywać, to czy mogą powiedzieć, że kochają tę osobę? Mogą, ale to nie będzie prawda. Tak samo możemy mówić, Bóg nas jakby, Bóg powie, że nigdy cię nie znałem, jeżeli, jeżeli nie chcemy spędzać czasu z naszym Bogiem, jeżeli nie chcemy się dowiadywać, co Mu się podoba, jaka jest Jego wola do naszego życia, nie chcemy czytać Biblii, jeżeli to zostawiliśmy gdzieś, jeżeli nie rozmawiamy z naszym Bogiem codziennie, to nasza miłość gdzieś przygasła, pozostawiliśmy, porzuciliśmy gdzieś tą pierwszą miłość. I jeszcze raz chcę właśnie pytać nas jako Kościoła, bo to tak troszkę właśnie jakby się rozmywa. Chcę zapytać was konkretnie, każdego z was, ciebie osobiście, czy jesteś gotowy na spotkanie z Bogiem? Czy jesteś gotowy na to, że kiedy Bóg dzisiaj cię odwoła, bo może tak się stać, dzisiaj w nocy może zażądać twojej duszy, czy jesteś gotowy na to, żeby stanąć przed, przed naszym Bogiem, przed naszym Zbawicielem? Bo On, jakby On uczynił wszystko ze swojej strony. On dał swojego Syna jedynego, On umarł za ciebie na krzyżu Golgoty. Czy ty to przyjąłeś? Jeżeli nie, to teraz jest dobry czas, żeby to, to zrobić, żeby przyjąć Jezusa, Jego ofiarę, wyznać Mu swoje grzechy i pokutować. I, i wybrać drogę, tą drogę, iść za, za Bogiem. A jeżeli już to zrobiłeś, ale gdzieś ta miłość, tak jak mówiłem, gdzieś oziębła, gdzieś nie ma tego, to, to jest dobry czas, żeby wrócić do tego, żeby starać się. Często na różnych wykładach jest wspominane, że miłość to nie jest uczucie, że na miłość trzeba pracować, że to trzeba jakby każdego dnia pobudzać na nowo, trzeba się starać. Zachęcam was, każdego z was, jeżeli nie możecie powiedzieć, że tak, Boże, jestem gotowy, żeby dzisiaj się z Tobą spotkać. Zachęcam każdego z was, aby oczyszczać swoje serca, aby wyznawać swoje grzechy, pokutować i starać się naprawić tą, tą miłość, starać się odbudować tą pierwszą miłość, którą, którą każdy z nas na pewno czuł, kiedy oddawał swoje życie Jezusowi. Dlatego chciałbym zaprosić każdego z was teraz do modlitwy. Każdy może na swoim miejscu i, i bez, bez wychodzenia, ale chciałbym, żeby każdy z nas powstał i rozmawiał z Bogiem. Jeżeli gdzieś odszedł, jeżeli ta miłość jest zimna, jeżeli jej nie ma, to jest bardzo dobry czas, żeby to odbudować, aby wrócić do tego, do tej społeczności z Bogiem.